I o to chodzi. Masz oko, przyjacielu. Nie masz sobie równych. Masz oko, przyjacielu. O to chodzi. Doskonale, chłopcze. Celny strzał, chłopcze. Brawo, brawo. Masz talent. Co za strzał, zaiste. Wspaniały cel! Cóż, druhu, prosto w cel. Tak się to robi, synu. I o to chodzi. I o to chodzi. O to chodzi. Celny strzał, chłopcze. Brawo, brawo. Doskonale, chłopcze. Genialny strzał, chłopcze.